Brawa, bo tutaj przed nami niesamowite chwile. Panie prezydencie, oddaję głos.
Maryla Rodowicz, królowa polskiej sceny muzyki rozrywkowej, a od niedawna honorowa obywatelka Włocławka. Zróbcie hałas dla Maryli Rodowicz!
Rada Miasta Włocławek nadaje pani Maryli Rodowicz tytuł honorowego obywatela miasta Włocławek. Gratuluję!
Większe brawa, poproszę, większe brawa! To jest taki moment, który zasługuje na wiele, wiele emocji.
Mam ręki. Nie, nie oddam tego. Ani zabrać. Oj, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Włocławek to moje całe dzieciństwo. Jak miałam trzy lata, to się tylko znalazłam w Włocławku i po maturze jeszcze dwa lata pracowałam, bo y, mąż mojej mamy powiedział, trzeba ją nauczyć szacunku do pieniądza. I, a ja miałam siedemnaście lat, więc y, posłali mnie do robienia remanentów w sklepach i pamiętam takie remanent na przykład w pasmanterii, gdzie trzeba było liczyć guziki, mierzyć taśmy. Zresztą pierwszą wypłata od razu leciałam do sklepu, kupowałam jakieś ciuchy. To był szacun do pieniądza. Dziękuję.
Kochani, Maryla Rodowicz, honorowa obywatelka Włocławka. Jeszcze raz, zróbcie hałas!
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, gratulujemy.